W gminie Stężyca rozwody są rzadkością. Nie brak za to małżeństw, które przeżyły ze sobą 50, 60, a nawet 70 lat. Mieszkańcy nie mają wątpliwości, że stężycka ziemia wyjątkowo służy zakochanym parom. W dodatku gminne władze od wielu lat co roku organizują piękną uroczystość. Połączone z tańcami i śpiewem przyjęcie, na które zostają zaproszone wszystkie małżeństwa, które spędziły ze sobą co najmniej pół wieku.
No, mam tą przyjemność i zaszczyt już drugą kadencję być wójtem gminy. W poprzedniej kadencji wspólnie z przewodniczącą jak gdyby taki podjęliśmy temat, który jest jak gdyby no, ta tradycja kontynuowana już siódmy rok bodajże z rzędu, gdzie zapraszamy i jubilatów, którzy w danym roku obchodzą 50-lecie pożycia i ci, którzy na terenie gminy czy spoza terenu gminy, nawet takie osoby są, które czy z Warszawy, ale byli mieszkańcami, a są zapraszani tutaj. Zresztą przykład z dzisiejszego dnia, że osoby z Warszawy nawet przyjechały, żeby świętować ten no, przepiękny jubileusz.
18 listopada do grona par mogących poszczycić się 50-letnim małżeńskim stażem dołączyło 7 kolejnych. Medale prezydenta Rzeczpospolitej za długoletnie pożycie otrzymali Krystyna i Ireneusz Laskowie ze Stężycy, Aleksandra i Mirosław Adamcowie z Plebanki, Helena i Wacław Michalscy z Borowiny, Janina i Wiesław Lodowscy z Piotrowic oraz mieszkańcy Paprotni, Zofia i Bronisław Pyzowie, Stanisława i Kazimierz Gazdowie, a także Władysława i Marian Praczowie. Świętujący złote gody jubilaci nie kryli wzruszenia. Proszę mi powiedzieć, jak się Państwo poznaliście?
Poranki, kiedy budzimy się zadowoleni z siebie i z naszych gości,
To jest dłuższa historia i w bardzo dziwny sposób.
Tak.
i z naszych dzieci, z naszej pracy, naszego domu.
Umówił się z kim innym, a przyszedł do mnie i zaraz mi się oświadczył.
Jak to tak zaraz?
1 stycznia, tak.
Dziękujemy Ci za czas, kiedy rozmawiamy ze sobą i czas, kiedy rozumiemy się bez zbyt wielu słów i gestów.
Tak, 1 stycznia 59 roku, że chce do mnie na stałe przychodzić, żebym się zastanowiła, za 2 tygodnie przyjdzie i żebym mu dała odpowiedź.
Dziękujemy Ci za nasze domowe zacisze, za nasz czas wolności,
No ja się zgodziłam. A
A niech mi...
za wzajemne zaufanie.
miałam też chłopaka i rzuciłam go i za męża wyszła.
To specjalne życzenie, kochani,
I w listopadzie pobraliśmy się.
A co tak pana zachwyciło w tej dziewczynie, że pierwszego dnia się pan oświadczył?
od nas, od Rady, od wójta, ode mnie osobiście dla Was, że zechcieliście przyjąć zaproszenie i
Urzekła mnie od pierwszego wejrzenia.
I tak już zostało.
niektórzy wielokrotnie dzisiaj są z nami.
Tak się stało i do dziś urzeka mnie zawsze.
To jest dla nas
Jak Państwo wspominają ten dzień, kiedy się poznaliście?
Oj, często wspominamy.
Jak to było, proszę nam opowiedzieć.
Czy to pan wypatrzył żonę, czy żona pana?
No chyba ja.
Czy pani pamięta ten dzień, kiedy się poznaliście?
No wie pani, to już jest bardzo dużo lat. Pamiętam, to było takie rodzinne przyjęcie i tam ja byłam ze swojej strony na przyjęcie, a on wszedł, no i poznał mnie i jednak podobało mu się. Zaczęliśmy się spotykać, spotykać i to zeszło 1,5 roku nam. Tak żeśmy się w końcu dogadaliśmy, się pobrali. Tak, to były ciężkie lata kiedyś, ale jednak było tak radośnie. Całe życieśmy przeżyli tak w zgodzie i tak jak można, bo było ciężko, była budowa, było to tamto, ale było miłośnie i tak, także fajnie.
Czyli miłość jest najważniejsza.
Bardzo, to jest ważne. Także też były różne, bo i rękę se urżnął, to była rozpacz. A dziś to nie wiedziałam, że jak jestem w niebo wzięta. Boże, jak to piękna.
Czyli to miły dzień dla państwa dziś.
Bardzo.
Na uroczystości nie zabrakło też małżeństw z jeszcze dłuższym stażem. Feliksa i Wacław Paklerscy przeżyli razem 61 lat.
Pamiętam, bo on wrócił akurat z zagranicy, z wojny. To w 1947 roku wrócił 1 maja, a myśmy się pobrali w 48 25 kwietnia, przez rok czasu.
Aha, tylko rok, to szybko ta miłość się rozwinęła.
Tak.
A niech mi pani powie, co zadecydowało, że właśnie w tym chłopaku się pani zakochała?
<laughs> No, był ubrany, elegancki, choć 12 lat starszy, ale był miły, <laughs> przystojny.
No i bohater wojenny.
No, dobry był, przystojny. <laughs> I go polubiłam, i go chciałam. <laughs> Iśmy się pobrali i żyjemy. Panie, on ma tyle medali, wszystko zasłużone. I jak wnuczek przyjechał i mówi: dziadziuś, dałbyś te medale, to bym w wojsku pokazał. Jak wziął, tak teraz nie chcę oddać.
Prawdziwymi rekordzistami są Jadwiga i Bonifacy Nowakowie. Sakramentalne tak powiedzieli sobie 64 lata temu. Jak to się stało, że właśnie ze wszystkich chłopaków wybrała pani tego?
A tak, no, najbardziej. <laughs> Proszę panią, no, przeznaczenie. Przeznaczenie, tak. Niespecjalnie była wielka miłość, ale tak przeznaczenie, ale którego nie żałuję. Ułożyło się dobrze.
Przybyłe na uroczystość pary pokazały, że mimo upływu lat wciąż są młode duchem, a kondycji mogą im pozazdrościć nastolatkowie.
Złote obrączki i róże płoczące. To są, które są jak małe Złote obrączki, nasz cały majątek. Ruchome święto dwóch serc, magiczny krąg.